Siema, w dzisiejszym odcinku zagram w Clicker Hero. Jak widzicie, są takie postacie, które trzeba kupić i dzięki nim dostaje się dipsy i click damage, dzięki którym lepiej się pokonuje te potworki. Widzicie, zabiera im się HP, się dostaje pieniążki. I dzięki nim właśnie można kupić te postacie. Trzeba zabić tych potworków 10, żeby przejść do kolejnej mapki. O, jak widzicie, mogę już kupić. I fajna gra to jest, wciągająca. Niedawno ją zobaczyłem na Steamie. W ogóle fajnie się w nią gra. Nie jest nudna, jak niektóre. Fajna jest, ale niektóre rzeczy są głupie w tej grze czasami, że jak się nie kupuje innych też postaci, to się nie dostaje dipsów. Tylko click damage, więc to też jest trochę głupie. Ale chociaż jest. O. Już mamy trzecią arenę. A jeszcze nie odkryłem nie odkryłem, po co są te postacie. Czemu nie mogli zrobić jednej? Dziwne trochę, ale chociaż można dzięki nim dostawać te dipsy i click damage. <clears throat> Są też w tej grze oprócz tych potworków takie bossy, one są co 5 aren. Ja właśnie chcę wam pokazać, dlatego tak szybko je dodam. O, mogę już ulepszyć Tribusta. O, widzicie, już mam 5 dipsów. Dzięki dipsom leci właśnie im HP samo, bez bicia naszego. I jak ma się bardzo dużo dipsów, to bardzo szybko leci to HP. Zabiera się. Ale fajne też są mapki niektóre.
Takie zrobione akurat dopasowane do nich, do tych potworków. No chociaż, że do pająków to tak w niektórych mapach jest chyba źle, bo nie wierzę, że tu są tylko takie mapy. Ale jestem ciekawy, jaki będzie boss. Jeszcze mają fajny, jeszcze zapomniałem powiedzieć, fajne nazwy mają te wszystkie. Na przykład Angry Potato, te wszystkie potworki. O, mamy bossa. Widzicie, to jest na przykład Mama Fernie Fat Bat. I trudno się ją pokonuje. Jak na ten level, co my mamy. Nie wiem, czy ją zdedam. Raczej nie. No, nie zdedam jej. Będę musiał jeszcze trochę pozarabiać. No, nie dam rady. Dobra, poulepszę jeszcze crit damage. Pozarabiam kaskę. O, już mam Event The Drunken Brawler. Jest ciekawe, co ile one się pokazują, te postacie. Ale mówię wam, warto ściągnąć tę grę, bo fajna jest, wciągająca i czasami też śmieszna. A wiecie, ja tylko doradzam. Dla mnie to ta gra się podoba mi, ale nie wiem, jak wam by się podobała. Tylko trochę takie dziwne, dlaczego akurat nazywa się to Dipsy. I nie wiem, od czego to jest skrót. A, zapomniałem jeszcze powiedzieć. Warto do tej gry ściągnąć GS Autoclicker. Bo jak cię już ręka boli, to możesz kliknąć F8 albo jak tam se ustawisz i samo ci bije. Więc to jest bardzo pożyteczne.
Jak chcecie, żebym jeszcze więcej nagrywał z takich podobnych gier filmy, to postawiajcie lajki, możecie też subskrypcje. To na pewno więcej będzie tych takich filmów. Ale ciężko się na początku zarabia. Bardzo ciężko. No ale kit z tym. Później będzie lepiej. Dobra. A za chwilę będziemy mogli Ivan the Drunken Brawler. Jeszcze chwilę. No, za chwilę. O, już możemy. A jeszcze Brittany Beach Princess dodała się. Nieźle. Teraz go na pewno pokonamy. Tak, pokonamy go. Jak zdedam tego bossa, to będę kończył. O. Dobra, myślę, że wam się podobało. Jak tak, to postawcie lajka lub subskrypcję. A jak nie, to trudno. Na razie, cześć.